Chyba niedobrze. <laughs> Chyba niedobrze. Tu jest jakiś żywy ser. Zbiera się do kupy. <laughs> Po prostu tutaj jest jakiś pulsujący ser. I on wstaje. Daj mi proce. Okej. One nie są tak silne jak Jack. Ale kurde, mogłyby się położyć. W głowę strzelam. Headshoty. Kładź się. Ten za słabo dostał. Skończyła mi się amunicja. Czekajcie, chłopaki. No ammo, no ammo! Dajcie mi nóż. Pokroimy ten ser. Dawaj. Muszę pokroić trochę sera. Potrzebuję na pizzę. Na kanapkę chcę trochę sera. Dwóch naraz. Nie. Bla, bla, bla. O nie, o nie. Trochę za blisko podeszłam. A spróbujmy tą pułapkę. Zobaczmy, jak ona działa. Jak się stawia pułapkę. Chodźcie tu. O, dobre. Czekaj, bo nie pamiętam, jak się ją stawia. Ale mogę cię nią pobić też. Dobra, chodźcie tutaj, chłopaki. Wejdźcie. No i chcesz pobić telefonem albo nożem, spróbować jeszcze raz. O, ej, dostał! Dostał porządnie. I ja chyba też, bo mi się aż kamera tutaj zasłoniła. Dobrze, ucięłam im te serowe główki.